Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy wpierw na pierwszej bazie i przechodzimy potem na bazę numer dwa. Do wpierw będzie oczyszczona i do odnowy komórki macierzystej jest Marzena Małgorzata, hasło Freiheit, Liebe, Licht. I wie viel?
Zehn.
dziesięć cywilizacji przyszło przyglądać się oczyszczaniu człowieka i zapraszamy. Marzena Małgorzata, M A R Z
M A R Z E N A mhm.
E N A, zweite, M A L G O R Z A T A.
M A L G O R Z A T A. Okay, gut, das ist ein verschiedene Gelbtöne, dieser Planet.
E, e, żółta planeta w różnych odcieniach żółci się pokazała.
Äh, da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Der Planet, die ist positiv.
Pozytywna planeta.
Und von unserer Galaxis sind das vierzehn weiter.
czternaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym, zaczynają.
Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty od głowy.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an. Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Program ruchomy ma. Jak się włącza stres i problemy, tworzy ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein quadratischer, probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu. Ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ein runder Chip, der ist aktiv, der soll so eine Art Migräne verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Aktywny. Stwarza migreny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Und ein runder, der ist auch nicht aktiv.
Okrągły ściągnięty, nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Ähm, um das linke Auge, da ist so ein Tierchen.
Pod lewym okiem jest takie, taki stworek rozłożony.
Ja, das ist aktiv und das soll halt die Lider schwächen.
Aktywny. No i osłabia powieki te, te toksyny.
Doppelt da so, so ein Pad drauf.
I Rafael oczyścił i założył kompres, kompresy.
Mund ist frei.
Na jama usta nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken ist ein ovaler Chip.
Owalny czyp z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gut, Schultern auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z prawego ramiona ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt die Muskulatur verspannen.
Program ruchomy ma. I zakwasza muskulaturę na plecach ten program.
Bis runter zu den Finger ist nicht.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz, da liegt ein kleiner runder Chip, der ist nicht aktiv.
Mały okrągły czyp serca ściągnięty. Nie jest aktywny.
Lunge, da ist ein kleiner dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Mały trójkąt z płuc ściągnięty. Nie jest aktywny.
Leber ist frei, Magen ist frei.
Na wątrobie nie ma nic. Na żołądku nie ma nic.
In der Gedärme, da ist so ein kleiner ovaler Chip.
Owalny czyp yy, w górnej części jelit ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Verdauungsstörungen verursachen.
Program zaczął się włączać. No i zakłóca pracę jelit ten program.
Nieren sind frei, Blase ist frei, Gebärmutter ist frei, Hüfte auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv, Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fuß ist auch frei.
Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Na macicy nie ma nic. Trójkąt z prawego biodra ściągnięty. Nie jest aktywny. Są na nogach. Do kolan nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic.
Okay, Raphael nimmt den Pad.
Teraz Rafael ściąga te kompresy i przegląd w powiększeniu jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że pościągane, nie ma nic. Aura sprawdzana.
Jetzt gucken wir nach der Aura. Die Aura ist von außen mehr angegriffen, von innen.
I aura jest no, zniszczona z zewnątrz.
Okay.
Ale to już y, kriegnoje zwietkaje, nie?
Ja, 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 nee.
Ściągają.
Ja. Sie hat,
Aurę mówi, że dostanie po odnowie komórki nową i już jest gotowa do teleportacji.
jetzt kommt halt das Portal und sie ist schon.
I już portal się otworzył i jest teleportowana.
Okay. Ich bekomme jetzt gerade Energie.
Na pewno skan tam przepuści i tutaj już powinna być w wodzie wypłukiwana już komórki. I Simona jest przygotowana do lewitacji specjalną energią. Jest
Okay, jetzt das Portal öffnet sich.
owijana.
Wir können zur orangene Base.
Już portal się otworzył i cała grupa już się przesuwa portalem na bazę numer dwa.
Okay, das, die orangene Base öffnet sich. Wir schweben rein.
Pomarańczowa baza już się otworzyła i lewitują do środka.
Das Wasser ist in Bewegung.
Jest, jest w wodzie turkisowej.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar.
Jest, jest, jest wypłukiwana już.
Sieht man halt erst die rote Farbe, wo rauskommt.
Czerwona farba jako pierwsza już wypływała, jak tam y, weszli do środka, to znaczy się układ krwionośny jako pierwszy był uszkodzony najwięcej. Komórki są tam wypłukiwane z informacji.
Jetzt ist grüne Farbe dazu.
Zielona farba, zmiany genetyczne komórki.
Jetzt kommt gerade noch blau dazu.
Niebieska farba, układ oddechowy wypłukiwany jest komórki.
Jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia, rozjaśnia się ta postać. Im więcej jest wypłukiwany, tym więcej się rozjaśnia.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
I te już kolory po boku, już wszystko się wy, wymieszały, już nie widać, jaka następna farba e, jest wyrzucana na zewnątrz, a w tej, ciągle w tej pięknej, kryształowej wodzie, w tej, w tej e, turkisowej jest. A te wszystkie farby są wyrzucane na zewnątrz, rozjaśnia się ta postać cały czas.
Jetzt sind die Umrisse so ein helles Grau.
Jest intensywne wypłukiwanie komórek z informacji zniekształconych. Nawet te, które są jeszcze w porządku, też. Cała istota oprócz komórki macierzystej jest.
Jetzt wird es gerade positiv auf der Vase.
I pozytywna energia wypełnia bazę, znaczy się, że teraz bardzo intensywne będzie wypłukiwanie informacji z reszty komórek. To już jest ostatni etap. Zawsze jak energia właśnie wpływa tam do tej bazy, to jest przyspieszone.
Die Umrisse sind so ein schmutziges Weiß.
No już taka kremowa się robi. Bardzo się cieszymy. Się dużo zmienia dla tej osoby po odnowie.
Es ist so ein richtig kräftiges Weiß, die Umrisse.
Już taka mocno, mocno biała się robi. Zaraz zacznie się robić przezroczysta, to już jest końcówka wypłukiwania. Się odzyskuje nowe życie, nową młodość.
Jetzt öffnet sich oben die Vase langsam.
I już baza do góry się otworzyła. Cała grupa za chwilę będzie lewitować tam, gdzie jest stół kryształowy w tej szklanej półkuli i będą oczekiwać na teleportację tej istoty tam na stół kryształowy, gdzie właśnie najważniejszy moment się odbędzie tam, ten proces.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już zaczyna zanikać w wodzie, znaczy się, że już końcówka, ostatnie komórki są wypłukiwane. Także za chwilę dojdzie do teleportacji.
Wir steigen langsam Richtung Öffnung.
I już cała grupa lewituje tam portalem do góry, do szklanej półkuli i czekają przy stole kryształowym na tą istotę.
Die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
Już doszło do teleportacji, już jest na stole kryształowym, woda jest spuszczana, portal w podłodze się zamyka
Schließt sich das Portal Wieder und der Scan fährt auf der Körper.
I już zaczyna się skan, już zjechał i zaczyna warstwa po warstwie ściągać. Robi to ostrożnie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta.
Fängt es an abzutragen.
Zobaczymy, w którym miejscu się znajduje. To jest najważniejsze archiwum. Wszelkie informacje ciała fizycznego i tej, i tej duszy tam są i będzie wypełniana y, pierwotnymi informacjami, jakie były na początku.
Jetzt stoppt der Scan,
Skan się zatrzymał, z warstwami już podjechał do góry.
fährt nach oben. Die rote Zelle mit dem blauen Punkt, die ist auf dem Oberarm auf der rechten Seite.
Na, na prawym ramieniu, nie na ramieniu, tak się nazywa, pod ramieniem chyba, nie? Tutaj jest komórka macierzysta.
Der Frei ist schon da, fährt jetzt langsam runter.
I już, już ten robot szarak już jest z ramieniem i z igłą już nabrał namiary na ten błękitny punkt w tej czerwonej komórce, bo tak się ona rozświetla poprzez tą technologię. Także robi się widoczna i już igła wjechała do środka, do archiwum, do błękitnego punktu.
Jetzt sticht er grad ein.
Zaczyna się właśnie wymiana, wypełniana, wypełniane te archiwum jest pierwotnymi informacjami, jakie były. Ta istota była wypełniona do, dla istnienia tymi informacjami i to się odbywa w tej chwili.
Das ist eine, das ist jetzt eine ganze Farbpalette von, von einem ganz kräftigen Orange bis ein ganz kräftiger Gelb.
Całe jest takie kolory od silnego pomarańczu do, do żółtego koloru. To jest cała taka paleta tych kolorów. To jest ta informacja, która właśnie jest wype-, wypełniana jest w tej, w tej komórce macierzystej.
Und das sind noch so energetische Sterne, wo auch noch reinfließen.
I taki jakiś błyskot, błyszczyk jest jeszcze w tej, w tej energii, taki jak gwiazdeczki wygląda.
Also
Każdy ma indywidualne informacje. Nie ma powtórki, nie ma sobowtóra, może z wyglądu, ale nie chodzi o informacje. Każdy ma osobiste i to są
das fließt jetzt halt rein.
cały czas jest wypełniana, wypełniane archiwum tej komórce ma-, macierzystej. Potem jak się połączy z ciałem fizycznym, ta komórka macierzysta zaczyna wysyłać, tej, wypełniać informacje właśnie w ciele fizycznym i to będzie, to jest proces. Może być rok, może być dwa lata, może być trzy lata, w zależności jak były te komórki w ciele fizycznym zniszczone i potem wy-, te nowe informacje, te pierwotne informacje wypychają z tych komórek te stare, wykopują po prostu. I tam są odczuwalne też e, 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 symptomy różne.
Okay, jetzt bewegt sich die Spritze gerade.
Hmm?
Die Spritze hat sich gerade angefangen zu bewegen.
Już igła akurat się poruszyła do góry, proces odnowy komórki macierzystej został zakończony.
Jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt die Zelle wieder auf die Seite.
I już Rafael odstawił robota tam do swojego kącika i skan zjechał z warstwami i zaczyna kompletować ciało.
Das Scan fährt wieder über den Körper. Tut er wieder anfangen aufbauen.
Jako ostatnią warstwę, to jest jako pierwsza nakłada i już chodzi bardzo szybko skan w tej chwili. I czekamy.
Sind wir an der Nasenspitze.
Już nos jest skompletowany.
Jetzt stoppt das Scan, fährt wieder weg.
I skan zrobił stop pusty, podjechał do góry.
Sie hat ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Automatycznie dostała nową aurę i nową ochronę planetarną.
Sie tut jetzt grad so, steht neben dem Kristalltisch und tut sich so nach oben recken.
Zeszła ze stołu i przeciąga się jak baletnica.
Und dann geht sie nach ganz unten.
No, sprawdza swoje wszystkie członki, czy wszystko siedzi na miejscu, wszystko jest.
Bedankt sich grad, das Portal öffnet sich.
Składa podziękowania. Bardzo szczęśliwa, zadowolona, spokojna.
Ja, jetzt, ja.
Portal już się otworzył z tą ślizgawką zjazd do ciała.
Sie hüpft so grad zum Portal und verabschiedet sich.
I w podskokach, jak dziewczynka, żegna się
Jetzt rutscht sie runter.
i już zniknęła w portalu. Gratulujemy. Namaste, kochani.